Super wiadomość dla architektów i projektantów wnętrz. Nowy Nano Banana Pro. Co potrafi? Po pierwsze, co może nas interesować, to napisy wmontowywane czy na budynku, czy we wnętrzu na ścianie. Co ciekawe, bardzo fajne też schematy użycia. Na przykład robimy sobie z zdjęcia rośliny, pisząc prosto, żeby pokazał coś na temat tej rośliny i dodał ciekawe informacje. Po pierwsze ją rozpozna, po drugie opisze, co jest z tą rośliną, jak ją pielęgnować, czy potrzebuje ciepłego, czy zimnego stanowiska i mamy od razu już na przykład pokazane, jeżeli na przykład projektujemy lub polecamy do wnętrza rośliny lub projektujemy ogrody, możemy dać od razu taką fajną graficzną instrukcję obsługi. Co jeszcze tutaj? Produkt, czyli jakiś mebel, dowolne miejsce możemy go wstawić w dowolnej formie, czy to zdjęcia, czy jakiejś grafiki kolorowej. Oczywiście w naszym wypadku to może być na przykład fototapeta wrzucona na ścianę. Następne, fajne wymyślanie kształtów, jeśli chodzi o projektowanie mebli. Zobacz, zdjęcie samochodu i rysunek mebla. I prosty prompt. Zmień ten prosty szkic na realistyczne krzesło. Użyj koloru i tekstury z obrazka z autem. I taki efekt. Teraz następne. Bardzo fajnie możemy na przykład zmieniać sobie głębię ostrości, czy pierwszy plan ma być rozmyty, co fajnie na przykład tworzy nam wizualizację, gdy mamy jakiś mebel, kawałek rośliny na pierwszym planie, a właściwy projekt na dalszym. Dzięki temu możemy uzyskać super głębię wizualizacji wnętrza. To samo dotyczy tutaj, w ogóle możemy zmienić sobie kadr, czyli ze zdjęcia, które gdzieś jest tam zbliżeniem, A I może nam przerobić to na oddalenie, na pełny kadr. Tak samo zbliżenie na mebla możemy oddalić i stworzyć kontekst całego wnętrza lub odwrotnie zrobić z wizualizacji całego wnętrza zoom na mebel. Tutaj możemy sobie zmieniać światło, kolory, to też jest przydatne, na przykład masz zbyt ciepłą wizualizację, może zmienić ją na zimną, dodać więcej cienia, więcej światła, jakieś efekty specjalnie światła, także jest tutaj dużo możliwości z renderu dziennego możemy zmieniać na nocny w szybki sposób. Tu znowuż możemy sobie powiększać fragmenty, czyli tu znowuż mamy na przykład wizualizację wnętrza i jakiś mebel od razu z podniesieniem rozdzielczości, czyli normalnie gdybyśmy tego astronautę powiększyli, byłyby to piksele, a on od razu podbija rozdzielczość i mamy dużo lepszy efekt. Następnie masz jakieś zdjęcie, wizualizację wnętrza, możesz kazać mu od razu zrobić w wielu różnych proporcjach, na przykład panoramiczne, na Facebooka, na Instagrama, dla klienta, na telewizor. Można to zmieniać w dowolny sposób, bez utraty jakości. No i oczywiście, jeżeli Twoja wizualizacja brakuje jakichś elementów, to on sobie tutaj dorysuje je. I co jest według mnie bardzo rewelacyjne, jest też w starym, ale tutaj jest ulepszone o wiele, Nano Banana Pro Oferuje teraz pięć postaci, no co może jeśli chodzi o wnętrza, to nie jest aż tak kluczowe, ale powiedzmy fajnie jest pokazać swój projekt ze sobą, na przykład jak siedzisz i wrzucić siebie na wizualizację, ale co ważniejsze, możemy pokazywać moodboardy, czyli robimy sobie zdjęcie wnętrza i zdjęcia z internetu, na przykład modeli trzy D i wrzucamy do tego wnętrza i mamy od razu fajny moodboard pokazujący, jak będą się komponowały te meble z tym wnętrzem, lub całkowicie możemy oczywiście stworzyć jakieś wnętrze i pokazać fajnie meble, rośliny, jakby wyglądały przykładowo dla klienta, zanim rozpoczniemy projekt, żeby już wiedział, czy mu się to podoba i lepiej nas naprowadził. Tutaj możemy wybrać jakiś określony styl i kazać mu wygenerować od razu wiele różnych scen w tym stylu. Czyli jeżeli lubimy sobie na przykład styl loft, możemy kazać mu od razu wygenerować wiele scen różnych wnętrz w stylu loft. Oczywiście możemy dowolny styl tutaj dołożyć. No i tutaj jeśli chodzi o jakość generowania obrazków, też ona wzrasta, dużo bardziej realistyczne są widoki, ludzie, zwierzęta. I takie drobne detale jak na przykład faktury materiałów, cienie, szczegóły, drobne przedmioty. Także tutaj poszło to zdecydowanie w jakość. Następną rzeczą, co tutaj jakby pokazuje nam sam Gemini, to jakość tego A I pod kątem edytowania grafiki. Jak widzicie, są tutaj popularne modele, no nie wszystkie, tak szczerze powiedziawszy, ale na pewno no Flux Pro Context, czyli taki, który na bazie zdjęć wnętrz czy widoków z trzy D potrafi fajnie podkręcać wizualizację. Seedream, który jest bardzo kreatywny i robi super jakościowo wizualizację na bazie naszych widoków, szkiców i wizualizacji z programów, które nie robią to realistycznie. Z tym, że tutaj troszeczkę dryfuje, to znaczy potrafi troszeczkę pozmieniać, ale za to jest bardzo kreatywny, więc jest super do inspiracji. No stare Gemini dwa i pół. Tutaj mamy też chat G P T, który no niestety on ma zawsze problem z tym, że ten realizm jest słaby. Gemini trójka no już jest prawie przy tysiąc sto trzydzieści, więc jakby duży jest skok w porównaniu do innych. Po prostu pozwala bardziej precyzyjnie edytować obrazy, na przykład zmian dokonywać na naszych wizualizacjach, które po prostu lepiej kontrolujemy. Oczywiście są tutaj zastrzeżenia, trzeba sobie jak zwykle sprawdzać, szczególnie teksty, bo może w niektórych językach popełniać, e, jakieś tam błędy, nawet ortograficzne lub zmieniać znaki, więc warto przeczytać. Ogólnie też moja porada, A I ma nie służyć do tego, że my tutaj mamy mieć kogoś, kto nas zastępuje, raczej kogoś, kto nam pomaga.
I teraz tak, jeśli chodzi o bezpłatne, to tak jak mówiłem, jest to dostępne, z tym, że li-, limit, który się kończy i trzeba przejść sobie już do tego starszego modelu. Oczywiście ci, którzy kupują sobie wersję Gemini Pro, tą za dziewięćdziesiąt siedem, oprócz tych wszystkich rzeczy, które dostają, no dostają też większe te limity Nano Banana Pro. Dzięki temu mogą dużo bardziej, jakby więcej tworzyć. Pamiętajmy też, że to jest wszystko na świeżo, bo to jest sprzed paru dni, ale to będzie chyba najlepszy silnik graficzny dla nas do projektowania, do wizualizacji wnętrz, budynków.
Oczywiście konkurencja nie śpi, więc zobaczymy, co odpowie na to. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał, gdyż dowiesz się w pierwszej kolejności, jeżeli wyjdzie coś nowego i ciekawego dla naszego świata architektury wnętrz.
Zapraszam Cię na indywidualny kurs A I w architekturze wnętrz. Oszczędzaj czas, zwiększaj zarobki i rozwijaj się szybciej od konkurencji. Napisz mail i spytaj o szczegóły.
Pozdrawiam i do usłyszenia. Cierpliwy trener A I we wnętrzach Tomasz Pilas.